Witajcie. Mamy dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. I słuchajcie, po ponad piętnastu latach w jednej z no, najgłośniejszych i najbardziej tajemniczych spraw kryminalnych w Polsce znowu jest gorąco.
Mówisz oczywiście o sprawie Iwony Wieczorek.
Oczywiście, zaledwie kilka dni temu, to było dziewiętnastego stycznia, Prokuratura Krajowa opublikowała oficjalne komunikaty. I one, no po prostu zelektryzowały media i w zasadzie wszystkich, którzy tę historię śledzą.
A śledzą ją miliony.
Dokładnie. Dlatego dzisiaj nasza misja jest prosta. Wgryziemy się w te nowe informacje, chcemy zrozumieć, co one tak naprawdę oznaczają, kim jest ten na nowo poszukiwany kluczowy świadek i jak to wszystko, yy, no i jak to się wpisuje w tę całą opowieść, która nie daje nam spokoju od dwa tysiące dziesiątego roku.
Będziemy się opierać na twardych danych.
Tak, komunikaty prokuratury, artykuły prasowe, ale zerkniemy też na to, jak ta sprawa żyje w świadomości publicznej. Wiesz, książki, gorące dyskusje w internecie.
To jest naprawdę y, fascynujący moment. Niezwykle rzadko się zdarza, żeby śledztwo, które no, przez tyle lat wydawało się stać w miejscu, nagle nabrało takiego publicznego tempa.
Impetum, dokładnie.
I dla nas kluczowe będzie dzisiaj oddzielenie tego, co jest faktem, co jest potwierdzone, od tej, no, gigantycznej góry spekulacji, która przez te wszystkie lata narosła. A w centrum tych nowych faktów stoi on.
Tajemniczy biały Fiat, Cinquecento.
Jak bohater drugiego planu, który nagle wysuwa się na pierwszy. I wydaje się, że dla śledczych to jest teraz absolutny priorytet.
No właśnie, ten Fiat. Ale zanim do niego dojdziemy, zacznijmy od działań w terenie. Bo to one były tym pierwszym sygnałem, że hmm, coś się dzieje. Media za Polską Agencją Prasową podały, że Prokuratura Krajowa wprost potwierdziła. Mamy nowe dowody. To już nie są spekulacje.
To jest oficjalne stanowisko.
Mamy nawet wypowiedź prokuratora Eryka Stasialaka z tego Małopolskiego Wydziału do Spraw Przestępczości Zorganizowanej. Zapowiedział czynności procesowe w Sopocie. I one faktycznie się odbyły w zeszłym tygodniu.
Przeszukiwano konkretne miejsca.
Tak, tereny wokół garaży, ulice Polna i bitwy pod Płowcami. Przecież to jest rzut beretem od trasy, którą Iwona wracała do domu.
I tu warto się na chwilę zatrzymać, kto prowadzi tę sprawę. Bo to nie jest zwykła prokuratura rejonowa.
No właśnie.
To jest Małopolski Wydział Zamiejscowy, ten od przestępczości zorganizowanej i korupcji w Krakowie. Jednostka, którą media ochrzciły mianem prokuratorskiego Archiwum X.
I sam ten fakt już o czymś świadczy.
Oczywiście.
To jest sygnał najwyższej wagi. Oni nie biorą spraw, w których nie widzą cienia szansy na przełom. Słyną z takiej, wiesz, benedyktyńskiej pracy, z ponownej analizy starych dowodów.
Z użyciem nowych technologii.
Dokładnie. I z absolutnej dyskrecji. Dlatego ich komunikaty są tak oszczędne w informowaniu, jak to media trafnie ujęły. Ale właśnie ta powściągliwość połączona z publicznym info o nowych dowodach i działaniami w terenie.
To krzyczy głośniej niż jakakolwiek konferencja prasowa.
W punkt to krzyczy. Jesteśmy na tropie czegoś ważnego.
I tym tropem, wszystko na to wskazuje, jest właśnie ten biały Fiat Cinquecento. Apel policji, ponowiony przez Komendę Stołeczną, jest niezwykle, ale to niezwykle precyzyjny.
Podali konkretne dane.
Bardzo konkretne. Szukają kierowcy, który siedemnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku, a więc w dniu zaginięcia, o godzinie piąta zero siedem rano jechał w rejonie Parku Reagana w Gdańsku.
I poszli nawet dalej.
Tak, podali jego ustaloną trasę przez Rumię, Redę, w okolice Pucka. To pokazuje, że oni mają coś więcej niż tylko jedno niewyraźne ujęcie z kamery. Podali nawet specjalny numer telefonu pięć siedem trzy dziewięć trzy cztery dziewięć jeden zero.
Ale co ciekawe, ten wątek nie jest zupełnie nowy.
No właśnie, to mnie zastanawia. Pierwsze wzmianki pojawiły się już w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc pytanie, dlaczego teraz wraca z taką siłą?
To jest kluczowe pytanie. Ono prowadzi nas do sedna. Połączmy kropki na osi czasu.
Dobrze.
Ostatnie potwierdzone nagranie Iwony. Która godzina?
cztery dwanaście. Mija wejście na plażę numer sześćdziesiąt trzy.
Właśnie. A biały Fiat pojawia się na radarze śledczych o piątej siedem. To nam daje okno pięćdziesięciu pięciu minut,
pięćdziesiąt pięć kluczowych minut.
w których rozegrał się dramat. I los Iwony został przypieczętowany. Samochód pojawia się tuż po tym oknie czasowym, w bliskiej okolicy. A jego trasa?
Czekaj, tu muszę ci wejść w słowo. Czy ta trasa w kierunku Pucka to nie jest po prostu, no wiesz, popularny kierunek wyjazdowy nad morze w środku lipca?
Słuszna uwaga.
Czy jesteśmy pewni, że to nie jest jakiś przypadkowy turysta albo ktoś, kto jechał do pracy? A teraz, po piętnastu latach, cała Polska na niego poluje, a człowiek nawet o tym nie wie.
Bardzo słuszna, sceptyczna uwaga. I ja jestem pewien, że śledczy z Archiwum X zadali sobie to pytanie setki razy, zanim zdecydowali się na tak publiczny apel.
To co przemawia za tym, że to nie przypadek?
Spójrzmy na to inaczej. Trasa w kierunku Pucka to jest trasa, która oddala się od potencjalnego miejsca zdarzenia. Jeśli kierowca był tylko przypadkowym świadkiem, który coś widział, jego trasa nie miałaby większego znaczenia.
Okej.
Fakt, że śledczy ją podkreślają, sugeruje hipotezę, że ten samochód nie był tylko, wiesz, tłem wydarzeń, ale mógł wziąć w nich czynny udział.
Mógł być na przykład pojazdem użytym do wywiezienia kogoś albo czegoś.
Rozumiem. Może być kluczowym świadkiem albo...
Albo kimś znacznie więcej. A co do pytania, dlaczego teraz, tu widzę dwie możliwości. Albo pojawił się nowy świadek, który po latach wskazał na ten samochód, albo, co wydaje mi się bardziej prawdopodobne, mamy do czynienia z przełomem technologicznym.
Czyli sztuczna inteligencja.
Dokładnie. Nowe oprogramowanie do analizy obrazu. Ono jest dziś w stanie wyciągnąć z zaszumionych, starych nagrań detale, które piętnaście lat temu były kompletnie, ale to kompletnie niewidoczne.
Ta perspektywa technologiczna rzuca zupełnie nowe światło na sprawę. Ten Fiat, który był duchem na nagraniach przez półtorej dekady, nagle zyskał realne kształty.
Właśnie.
Ale żeby w pełni zrozumieć, dlaczego te pięćdziesiąt pięć minut i ten samochód o piątej rano są tak krytyczne, mhm. musimy na chwilę wrócić do samego początku. Przypomnijmy tę noc.
Dobry pomysł.
Kim była Iwona? Dziewiętnastolatka z Gdańska. Noc z szesnastego na siedemnastego lipca dwa tysiące dziesiątego. Bawi się ze znajomymi w popularnym sopockim klubie. I w pewnym momencie dochodzi do sprzeczki.
Kłótnia. Do dziś nie ma stuprocentowej pewności, o co poszło.
Ale skutek był taki, że Iwona obraziła się na towarzystwo i postanowiła sama wracać do domu. Pieszo. Do Gdańska Jelitkowa. To była trasa, którą znała na pamięć.
I tu właśnie dochodzimy do tego ostatniego, pewnego punktu na mapie jej życia. Godzina cztery dwanaście nad ranem.
Kamera monitoringu przy wejściu na plażę numer sześćdziesiąt trzy.
Rejestruje jej sylwetkę. Idzie boso, buty trzyma w ręku, idzie w kierunku parku Reagana. Z tego miejsca do swojego domu miała... na ile? Dwa kilometry?
Mniej więcej. Jakieś dwadzieścia, może dwadzieścia pięć minut spokojnego spaceru. Była tak blisko, tak blisko domu. I w tym momencie, na tym krótkim odcinku, dosłownie rozpływa się w powietrzu.
A potem nastąpiło to, co już wszyscy pamiętamy.
Ogromna akcja poszukiwawcza. Policja, media. Sprawę mocno nagłośnił też detektyw Krzysztof Rutkowski, co miało swoje plusy i minusy.
Wprowadziło trochę chaosu.
Trochę tak, ale z drugiej strony utrzymywało temat w centrum uwagi. Ale mimo tego wszystkiego dziewczyny nie odnaleziono. Ani żywej, ani martwej.
Skala tamtego śledztwa była imponująca. Mówimy o około trzystu przesłuchanych świadkach, prawie czterdzieści osób, głównie z otoczenia Iwony, poddano badaniu wariografem.
A i tak nic.
I tak nic. W dwa tysiące jedenastym roku prokuratura okręgowa w Gdańsku formalnie umorzyła śledztwo. To brzmi jak porażka, ale z prawnego punktu widzenia to jest ważny moment.
Dlaczego?
Bo umorzenie nastąpiło z powodu braku danych dostatecznie uzasadniających podejrzenie popełnienia przestępstwa. A to znaczyło, że Iwona Wieczorek nie została uznana za zmarłą. Sprawa wciąż była otwarta jako zaginięcie.
I to otworzyło drogę do przekazania jej do Archiwum X.
Dokładnie. To była gwarancja, że ta sprawa nie zostanie zapomniana. Że nie pokryje jej kurz.
A w samym Archiwum X, które teraz tak intensywnie pracuje, też ostatnio zaszły mm, bardzo ciekawe zmiany personalne.
O tak!
Od dwa tysiące dziewiętnastego roku sprawę nadzorował prokurator Piotr Krupiński, były szef krakowskiego Archiwum X, postać w środowisku niemal legendarna.
Media nazywały go superprokuratorem, specjalista od spraw beznadziejnych.
I to on doprowadził do jedynego jak dotąd postawienia zarzutów. W grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jej znajomy, Paweł P., z którym Iwona bawiła się tamtej nocy, usłyszał zarzuty.
Tak, ale tu trzeba mocno podkreślić, to nie były zarzuty zabójstwa czy porwania.
Nie, nie. Chodziło o utrudnianie śledztwa i zacieranie śladów.
Między innymi o usuwanie plików z komputera Iwony, co miało się dziać już po jej zaginięciu. Paweł P. do niczego się nie przyznaje, ale to był pierwszy od lat tak konkretny ruch śledczych. A potem, dość nieoczekiwanie, zwrot akcji.
Dokładnie. Prokurator Krupiński, który za tymi zarzutami stał, został niedawno odsunięty od sprawy. Jego miejsce zajął prokurator Tomasz Boduch.
Człowiek z równie imponującym C V, znany chociażby ze sprawy zabójstwa Jaroszewiczów.
I teraz wszyscy zastanawiają się, co to oznacza.
No właśnie, ta zmiana rodzi mnóstwo pytań. Z jednej strony to może być sygnał, że ten dotychczasowy kierunek skupiony na znajomych, na Pawle P. został uznany za ślepy zaułek.
A nowe dowody, na przykład ten Fiat, kompletnie zmieniają optykę.
I wymagają świeżego spojrzenia. To jedna opcja. Z drugiej strony prokurator Boduch ma reputację sprzątacza. Kogoś, kto potrafi zamknąć sprawy, które latami leżą odłogiem.
Czyli jego zadaniem może być po prostu doprowadzenie tej sprawy do jakiegoś finału.
Nawet jeśli nie będzie spektakularny. Trudno to ocenić z zewnątrz. Ale nie ma wątpliwości, że odsunięcie prokuratora, który jako jedyny postawił komukolwiek zarzuty, jest bardzo, ale to bardzo znaczącym wydarzeniem.
I cały ten wir wydarzeń, nowe dowody, poszukiwania, zmiany prokuratorów, to wszystko dzieje się na tle niesłabnącego zainteresowania opinii publicznej. Ta sprawa to już jest jakiś fenomen socjologiczny.
Powstają o niej kolejne książki.
Janusz Szostak napisał dwie, a na dwa tysiące dwudziesty piąty rok zapowiedziano następną, Marty Bilskiej i Mikołaja Podolskiego, z bardzo mocnym tytułem Zaginiona Iwona Wieczorek. Koniec kłamstw.
Mocna zapowiedź.
Obiecują ujawnienie informacji, do których nie dotarli śledczy i wskazanie błędów policji.
To pokazuje, jak ogromny jest głód odpowiedzi w społeczeństwie, a tam, gdzie jest tak wielki głód i frustracja,
Rodzi się przestrzeń dla alternatywnych narracji.
i czasem nawet dla teorii spiskowych. Ludzie po prostu nie mogą uwierzyć, że w dwudziestym pierwszym wieku w centrum dużego miasta młoda kobieta może tak po prostu zniknąć.
I jako przykład tych nastrojów znaleźliśmy w sieci komentarz pod jednym z artykułów. Autor podpisany Wyborca.
Stawia bardzo radykalną tezę. Zrelacjonujmy ją jako głos w dyskusji.
Oczywiście, bezstronnie.
Sugeruje, że zmarły dziennikarz Janusz Szostak miał rzekomo rozpracować sprawę, a za brakiem postępów stoi jakiś, cytuję, układ policyjno-prokuratorsko-sędziowski.
Hmm.
I kończy to niedowierzaniem, że przez piętnaście lat nikt z tego powodu nie poniósł konsekwencji.
Oczywiście to jest opinia. Głos z debaty publicznej, nie ustalenie śledczych. Ale nie można go ignorować, bo on jest bardzo symptomatyczny.
Pokazuje pewien stan umysłu.
Tak, takie długie, medialne śledztwa, gdzie jest wiele wątków, a brakuje jednego spójnego rozwiązania, w naturalny sposób podważają zaufanie do instytucji. Ten komentarz pokazuje, że oficjalne śledztwo i narracja publiczna toczą się jakby na dwóch osobnych torach.
W jednej strony żmudna praca Archiwum X.
A z drugiej społeczeństwo, które jest zmęczone czekaniem i czasem bardziej ufa niezależnym dziennikarzom śledczym niż oficjalnym komunikatom.
Dobrze, to spróbujmy to wszystko zebrać w całość. Jaki obraz nam się z tego wyłania?
Po ponad piętnastu latach elitarna jednostka Archiwum X nagle wraca do gry.
Mają nowe dowody, prowadzą działania w terenie, to daje ogromną nadzieję.
A centralnym punktem tej nowej nadziei jest ponowny, bardzo intensywny apel o odnalezienie kierowcy białego Fiata Cinquecento, samochodu, który pojawił się w kluczowym czasie i miejscu.
I którego trasa jest dla śledczych na tyle ważna, że poszli z tym na całą Polskę. A w tle mamy niejasne zmiany personalne w prokuraturze i opinię publiczną, która niecierpliwie domaga się odpowiedzi.
Czasem tworząc własne.
Mamy więc zderzenie nowej nadziei śledczej ze starymi frustracjami społecznymi.
Dokładnie. I na koniec chciałbym zwrócić uwagę na pewien y, fascynujący paradoks.
Słucham.
Przez lata analizowano dziesiątki hipotez. Porachunki, świat przestępczy, nieszczęśliwy wypadek, świadome zerwanie kontaktów. A teraz, po ponad dekadzie, cała uwaga zdaje się koncentrować na jednym materialnym śladzie z pierwszych godzin po zaginięciu, małym, białym samochodzie.
Niesamowite.
I to prowadzi do myśli, którą warto zostawić naszym słuchaczom. Po tylu latach analiz, setkach przesłuchań, użyciu sztucznej inteligencji, klucz do rozwiązania jednej z największych zagadek kryminalnych współczesnej Polski może kryć się w pamięci jednej osoby – kierowcy niepozornego samochodu. To pokazuje, że czasem w najbardziej skomplikowanych sprawach odpowiedź jest prosta i czeka tuż pod powierzchnią.
A najbardziej niepokojące pytanie?
Mhm, brzmi. Dlaczego dotarcie do niej zajęło ponad piętnaście lat?